Siema, siema, witajcie w kolejnym Q&A na moim kanale. Jest już trzeci odcinek i my zaraz będziemy przechodzić do pytań, ale chciałem jeszcze was zaprosić oczywiście na fanpage'a, który jest w opisie i zadawajcie oczywiście kolejne pytania na następne Q&A, także już zadawać teraz, wejdźcie w komentarze i napiszcie jakieś skromne pytania oczywiście. No ale my chyba bez przedłużenia oczywiście przechodzimy do pytań.
Staying in my play pretend where the fun ain't got no end. Staying in my play pretend where the fun ain't got no end. Staying in my play.
Pierwsze pytanie zadał Desert. Skąd pomysł na nick? Pomysł na nick oczywiście z nazwiska, ponieważ moje nazwisko to jest Palion, także zbyt kreatywna nie jest ta nazwa oczywiście na YouTubie, ale jakoś tak się przyjęła i po prostu nie miałem pomysłu na nick, o, tak wam powiem. Dawid pyta, jak ma na imię twój kot? Mój kot ma na imię Rynek, akurat dlatego tak Rynek, tak dziwnie trochę nazwa, nie? Ale po prostu byłem na Mazurach i tam jest dzielnica czy okolice, która ma oczywiście nazwę Rynek, czy Ryn, coś takiego. No i po prostu znaleźliśmy tego kota, był jeszcze bardzo mały i wzięliśmy go po prostu. No i tak się przyjęła ta nazwa tego kota. I Dawid jeszcze zadał kolejne pytanie, jak rozpoczęła się twoja przygoda na YouTube? Przygoda się rozpoczęła tak, po prostu oglądałem youtuberów już od małego, no nie wiem ile tam YouTube, od 10 lat może. Minecraft oczywiście oglądałem wtedy. No i spodobało mi się to i potem po 3 latach jakoś tak skusiło mnie do nagrywania pierwszego odcinka, ale jeszcze mój głos, no nadal jeszcze mam głos taki strasznie dziecięcy, masakra w ogóle to była wtedy, no ale no mniejsza o to, było nawet dużo wyświetleń pod tym filmem. Także pierwszy odcinek w ogóle na YouTubie to był Minecraft z siostrą, już nie ma tego na YouTubie, ale no cóż, no już usunąłem ten kanał dawno. No i przechodzimy już do kolejnego pytania. Oski66 pyta, lubisz placki? No oczywiście, że lubię placki, różne ziemniaczane lubię, nie tylko ziemniaczane. Lubię masło, też lubię masło. Wiem, gdzie mieszkasz, to fajnie, znajdź mnie. Wolisz być mądry, ale być brzydki. Czy wolisz być ładny, ale być głupi? Kurde, takie trochę głupie pytanie, ponieważ chyba głupim nie jestem, a uczyć się i tak za bardzo nie umiem aż tak. A ładny, no nie wiem, no sami możecie <laughs> ocenić, także no nie mam odpowiedzi na to pytanie. Jaki ja mam mikrofon? Pytania padło od Grześka Chips. Kurde, jaki dziwny. Dobra, miesza to. Mój mikrofon jest to G-Track. Bumbas pyta, pozdrawiam cię oczywiście, Patryku. Czy znasz Dawida Kochanka? No pewnie, że znam. Chodziłem z nim do klasy oczywiście od 1 do 3, w podstawówce oczywiście. Kolejne pytanie od Bumbasa. Ile masz w bisku? No kurde, mało, nie? Ale będę ćwiczył. W wakacje będę ćwiczył co 2 dni, ciągle non stop, także może coś przybędzie. Jakoś to ocenimy <laughs> razem.
Jeszcze trzecie pytanie, ulubiony piłkarz. Mój ulubiony piłkarz to jest, to nie wiem, kurde, czy Cristiano, czy Messi. Dam Lewandowskiego, o. Mój ulubiony piłkarz to jest Lewandowski. MLG Kotel pyta, skąd jestem województwo? Moje województwo jest to śląskie województwo. Możecie przyjechać tutaj do mnie ogólnie, mieszkam w Siemianowicach, ulicy nie podam. No znajdźcie mnie, <laughs> o, znajdźcie mnie. Portalek pyta, kochasz nagrywać gry na YouTube, czy lubisz? No pewnie, że oczywiście kocham nagrywać na YouTube, oczywiście dla was. Mam nadzieję, że to doceniacie, bo teraz odcinki się pojawiają prawie codziennie, live'y też teraz będą często strasznie. No i tyle mam w zasadzie do powiedzenia. Lolin Cross pyta, czy wolisz Pepsi czy Coca-Colę? No wolę bardziej Coca-Colę, ale do Pepsi nic nie mam. Krzysiek Wiecek pyta, czy mam dziewczynę? Niestety nie mam dziewczyny, <laughs> taka trochę bieda, ale na razie mi tak jakby niepotrzebna w cudzysłowie. No, tak. Antyigła.pl pyta, skąd pomysł na nagrywanie oczywiście na YouTube, kim się inspirowałem? Kim się inspirowałem? Inspirowałem się ogólnie, no wszystkimi prawie youtuberami, co wtedy jeszcze nagrywali Minecrafta, ten Stewart, Blow, no nie chcę się wszystkich wymieniać. No i nimi się inspirowałem, czekajcie, jeszcze sobie sprawdzę dokładnie, jak to pytanie brzmiało, bo skąd pomysł na kanał, no tak jak już mówiłem, że no poza tymi chciałem coś robić, po prostu nudziło mi się ogólnie w domu, także <laughs> nagrywałem wtedy jeszcze Minecrafta, no jak już mówiłem, także przejdźmy do następnego pytania. Będzie seria z widzami. Będzie seria z widzami, właśnie chcę wznowić tą serię, za kilka dni będzie odcinek z widzem, także oczywiście na propsie. No i tyle. I chyba jeszcze jedno pytanie zadał ten przyjaciel mój. Ile lat jeszcze masz zamiar nagrywać na YouTubie oczywiście? Mam zamiar, no nie wiem, zobaczymy jak to w ogóle pójdzie, czy mi coś się uda na tym YouTubie zdobyć, no coś, czy się wybije, o tak powiem. No i zobaczymy jak to wszystko przeleci, no czas pokaże. A Widex pyta, czy mam pomysł na jakiś własny serwer. No właśnie chcę zrobić jakiś własny serwer na 3000 subów, ale jeszcze nie mam pojęcia, w jakim stylu on ma być, czy Skywars jakiś, czy z widzami serwer, no nie wiem jeszcze, zobaczymy jeszcze. To nie ma pytania jeszcze na to. Julia pyta, co byś zrobił, gdyby do ciebie do domu przyszła widzka? Co by zrobił? Gdyby była taka banda widzek, to bym, nie wiem, tu nie otwierałbym. Znaczy, no może tam bym podszedł, czy coś. A jak było na przykład jedna widzka, to nie wiem, mogę na przykład nagrać odcinek czy coś. Asterek TV pyta, czy lubię Minecrafta? No jak go nagrywam, to chyba muszę lubić Minecrafta, nie? Kolejne pytanie oczywiście od Asterka brzmi, ile mam lat? Mam lat 15. I jeszcze kolejne pytanie, chciało ci się czytać mój komentarz? No jasne, że chciało mi się czytać twój komentarz jak każdy inny. Niki pyta, masz dziewczynę? Już było odpowiedź na to pytanie. Lubisz mnie? No pewnie, że cię lubię. Powiedz, że kochasz Nikiego. Nie jestem niestety tak jakby gejem. No homo my friend. Po prostu cię lubię. No jak nie, to cię dojadę. No to przyjdź. <laughs> Kacpix pyta, ile zarabiam na YouTubie? Na YouTubie tak praktycznie nic, bo nie mam po prostu, mam włączone zarabianie, ale na razie na nic to nie idzie, nie mam podanego konta ani nic, także na razie zarobki to mam zbytnio gdzieś, ale to <laughs> mniejsza o to. Konfi TV pyta, jakie jest twoje marzenie, które chciałbyś spełnić jako mniejszy YouTuber? No oczywiście być większym YouTuberem już, żeby mieć więcej widzów oczywiście, a jakby się nie udało na YouTubie, to na przykład być piłkarzem, a jak nie, to na przykład przyjąć firmę po tacie. Chrisek pyta, ile czasu siedzisz na YouTubie? Na YouTubie siedzę około czasu, tak choćby oglądając i ten, no to może już być te 5 lat, a nagrywając to jakieś 2,5 roku, 3 lata może, no coś takiego. Skąd pomysł, żeby nagrywać? No tak jak już mówiłem wcześniej, jeszcze jest trzecie pytanie, czy twoja rodzina wie, że nagrywasz? No wie, że nagrywam oczywiście, nawet oglądali jakieś tam Q&A, challenge, coś takiego, ale gry nie oglądają, także jest dobrze, no. Trochę tak dziwnie, że rodzice oglądają moje odcinki, no ale już mniejsza o to. Swagester pyta, dlaczego nagrywam tak mało vlogów. Czekajcie, bo kurde, jest tak gorąco. Nie wiem, czy u was też jest gorąco. No i się trochę spociłem, także nie zwracajcie uwagi na to. No także <laughs> jest trochę źle. A pytanie, dlaczego nagrywasz tak mało vlogów? Tak już padło. Dlaczego nagrywam tak mało vlogów? Bo po prostu wolę nagrywać gry na przykład. Mój content jest głównie z gier, z Minecrafta oczywiście, ale vlogi też się pojawiają, nie? Może w przyszłości, jak może za rok, za dwa, no nie wiem, jak czas pokaże, jak wydorośleję w tych vlogach i w ogóle jak będę bardziej mądrze mówił na przykład. Tak, to już były wszystkie pytania ogólne zadane, także oczywiście dziękuję za pytania, zadawać w komentarzach oczywiście pytania na kolejne Q&A, nie zapomnij zostawić łapki, ponieważ no 200 lajków wbijcie i będzie kolejne Q&A, także wbijać jak najszybciej te 200 lajków. Zostawcie subskrypcję oczywiście, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, a chcesz zostać stałym widzem i być na bieżąco. Oczywiście także dziękuję za oglądanie. Do następnych odcinków, vlogów, Q&A, challenge'y, Minecraftów i jeszcze innych wiele różnych gier. No i widzimy się w następnych odcinkach, także cześć.